W krainie śniegu to tytuł warsztatów, jakie zorganizował Uniwersytet Rozwoju w Chorzowskim Centrum Kultury. Podczas pokazu najmłodsi podziwiali doświadczenia z użyciem suchego lodu i ciekłego azotu.
Było dużo dymu, dużo mgły, dużo e, ciekawych doświadczeń. No i mam nadzieję, że, że dzieci dużo z tego pokazu wyniosły.
W trakcie wydarzenia dzieci przyswoiły ważne pojęcia z zakresu chemii, poznały też jej praktyczną stronę.
Domowy sposób, jak wykonać z banana młotek. Opowiadam też o katastrofie statku kosmicznego Challenger, w którym też ta niska temperatura, ekstremalnie niska temperatura odegrała rolę. Wyjaśniam na, na przykładzie ciekłego azotu, o co chodziło. Z suchym lodem będzie i kociołek wiedźmy, i będzie zmiana barwy odczynników, także i o P H, i o zimnej temperaturze, i nawet gaśnica śniegowa kolorowa będzie.
Jak się okazało, najmłodsi podchodzą do chemii z należytą powagą.
Uczą się też takiej dyscypliny, że niektórych rzeczy nie wolno robić i w tym laboratorium mają też swoje fartuchy. Tutaj też z nami uczestniczą na scenie, więc trochę stres ich pewnie też tam dopada.
Wydarzenie odbyło się w ramach wakacji w Chorzowskim Centrum Kultury.
Jeszcze raz. O kurczę, niezły bałagan. Demolka całkowita. Dziękuję.